Dzisiaj chłodna niedziela w Stuttgarcie, więc przyszliśmy na wystawę prac Amadeo Modiglianiego, która jest tutaj w naszej galerii miejskiej w Stuttgarcie. To ten budynek za mną. No, wyczekaliśmy troszeczkę, ona już jest kilka miesięcy, ale kończy się w marcu, więc trzeba było w końcu się wybrać. No i poszliśmy dzisiaj. No, dostaliśmy bilety, takie bilety z oczami, nie? Tu można sobie takie oczy zrobić, albo oczy takie w stylu rzeźby greckiej. Tak czy owak, wystawa była całkiem niezła, ale żeby wejść na wystawę, musieliśmy bardzo długo czekać w kolejce. Czekaliśmy ponad pół godziny w kolejce, żeby kupić bilet. Bilet kosztował dwanaście pięćdziesiąt, na dwie osoby dwadzieścia pięć euro. Do tego można było wejść na stałą wystawę, ale na stałej wystawie nie poszliśmy, za to chcieliśmy pójść na wystawę fotograficzną. Wystawa fotograficzna w tej samej galerii, współczesna fotografia, jest za darmo, więc można sobie na nią pójść. Wyczekaliśmy w kolejce, kupiliśmy bilety na Modiglianiego, zwiedziliśmy Modiglianiego. Rzeczywiście wystawa fajna, wszystkie panie na portretach, tak, albo akty Modiglianiego. Jak to Modigliani, fajna wystawa, dobrze, że poszliśmy. Ale później postanowiliśmy pójść na wystawę fotograficzną. Nie wiadomo, gdzie ta wystawa fotograficzna jest. Wszędzie jest napisane, że to jest w czymś, co się nazywa The Gallery, napisane trochę po niemiecku, trochę po angielsku i nie wiadomo, gdzie to jest. Zapytałem się pani w kiosku, gdzie jest The Gallery. No to powiedziała mi, że trzeba przejść przez wystawę stałą, na której nie mamy biletów, żeby dojść do darmowej wystawy fotograficznej. Tak też zrobiliśmy. Pan do sprawdzania biletów na wystawie stałej nie miał większych problemów. Stwierdził, a jak do wystawy fotograficznej, no proszę bardzo, można przejść przez wystawę stałą. Na wystawie stałej za darmo oglądaliśmy kilka obrazów z czasów fin de siècle i doszliśmy do drzwi wystawy fotograficznej, które były w drugim budynku. W drugim budynku trafiliśmy na panią sprawdzającą bilety, która pytała, gdzie państwo mają bilety. Ja mówię, no mamy na Modiglianiego, a tu jest darmo. O nie, nie, tu trzeba mieć darmowe bilety. Ja mówię, ale nigdzie nie było napisane, że trzeba mieć darmowe bilety. No ale trzeba mieć darmowe bilety, bo nie wejdziecie. Ja mówię, no dobra, ale to mamy wracać z jednego budynku do drugiego, już raz przechodziliśmy. Tak, tak, nie ma takiej możliwości. I wtedy mi się przypomniało, że myśmy stali pół godziny w kolejce, a jak teraz szliśmy, te kolejki były jeszcze dłuższe. W związku z czym biorę panią na litość i mówię, proszę pani, ale tam są gigantyczne kolejki. Przecież nie będziemy stali po darmowe bilety ponad pół godziny w kolejce. Jeszcze raz, już raz staliśmy. Nie ma takiej możliwości. No to ja do pani po polsku, a może wyjątkowo jednak, no przecież pani widzi, sytuacja, teges oweges. Nie ma takiej możliwości. Groźna pani starsza, koło siedemdziesiątki, ubrana w krótkofalówkę do podawania informacji do centrali i powiedziała, że nie ma takiej możliwości i na wystawę nie weszliśmy. W związku z czym przeszliśmy jeszcze raz, tym bardziej jeszcze raz oglądaliśmy za darmo wystawę stałą, szkoda, że te same obrazy, no i co, poszliśmy do y, szatni, wzięliśmy ciuchy i właśnie stoję na zewnątrz. Zadowolony, że zobaczyłem Modiglianiego wystawę, niezadowolony, że nie zobaczyłem wystawy fotograficznej, ale zanim się weszło w ogóle na wystawę Modiglianiego, to była jeszcze jedna ciekawostka, ponieważ nie można było wejść nawet z najmniejszą torebką. W związku z czym w kasie, ja nie wiem, czy takie są w innych galeriach sposoby, ale tutaj tak było, w kasie wszyscy, łącznie z kobietami, musieli zostawić swoje torebki, nawet te najmniejsze, w szatni, a w zamian każdy dostał taką małą y, reklamóweczkę przeźroczystą z napisem Galeria Miejska Stuttgart i tam te najcenniejsze rzeczy, gdzie w większości przypadków był to tylko portfel i telefon. W związku z czym, oglądając Modiglianiego, wszyscy chodzili z małymi torebkami, w których był ich telefon i portfel. Tak to jest, co kraj to obyczaj. Szkoda, że nie dostaliśmy się na wystawę fotograficzną. Szkoda, że nigdzie nie napisali, że trzeba wziąć darmowy bilet. To byśmy przecież ten bilet wzięli. Szkoda, że nie było wyjątku dzisiaj. No ale tak to jest. Niemcy, Ordnung muss sein. Listek Elf, Stuttgart.